Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje, kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary, Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra, ten tego teraz co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, a w tym no tym no tym odcinku ja wam pokażę to co trzeba co nie, czyli co no to co trzeba co nie, czyli tych kolesi co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, a czas wam pokazać przygody tych kolesi z klasy trzeciej C z podstawówki numer trzydzieści jeden imienia Edwarda Gierka co nie w Chełmży co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej. Niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej. Niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, czas wam pokazać tych kolesi co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam będzie co nie, no to okej, okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, moi kumple, no to jak idziemy my ten tego dzisiaj na piwo, czy nie no mi to powiedzcie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie moi kumple, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie moi kumple, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam będzie, co nie moi kumple, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to co my ten tego dzisiaj zrobimy, no mi to powiedzcie, co nie moi kumple, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam teraz będzie, co nie no to niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to to co będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, nie moi kumple, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam.
Tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam będzie, co nie moi kumple kochani, co nie no to okej, niech wam będzie, co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to czas wam pokazać to co trzeba co nie, czyli co nie no to trzeba co nie, czyli co trzeba co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie moi kumple co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie no to okej, nie no to niech wam będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie.
Co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz ten tego koniec gadania teraz gadania co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co to co ma być co nie no to okej. Niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej. Niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej. Niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej.
Niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej. Niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej. Niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam będzie teraz na razie koniec tej sceny, a czas na pokazywanie dalej tych kolesi, których trzeba, co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie no to okej, niech wam będzie to co ma być, co nie no to okej, niech wam będzie, co nie no okej, niech wam będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to teraz koniec gadania, co nie, czas na zrobienie tego co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie. Co nie no to okej.
No to dobra, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz.
Będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam będzie. No to teraz ten tego koniec na razie ten tego odcinka co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to teraz koniec, niech wam będzie co nie no ten tego no odcinka co nie no to teraz papa, cześć do następnego odcinka co nie no to okej, niech wam będzie no to teraz papa, cześć do następnego odcinka no to papa, cześć do następnego odcinka no to papa, cześć do następnego odcinka co nie no to okej, niech wam będzie papa, cześć do następnego odcinka co nie no to papa, cześć no to papa no to elo elo elo.